Okej, drzwi się przewróciły.
You know how heroes are supposed to arrive in the nick of time? I think we missed our entrance.
Dobra.
Father?
Elika.
I forgive you.
Then let us live. Let us free. There is no reason to fear. I only wanted you to live.
You took my life. You twisted everything I lived for.
Let us leave together. Elika! Set me free.
O kurde, dobra. O. Dobra, czyli do trzech. Dobra, mamy to. Dobra, mamy to. Jeszcze raz, dobra. Trochę daleko. Dobra. Kurde. Kurde. Okej. Dobra. Tego, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Kurde. Eee, teraz. Dobra. Dobra. A tutaj. Dobra, na dół teraz lecisz, gościu? Dobra. Od razu klikam, nie ma co czekać. Dobra, muszę się dobrze ustawić z kamerą. Kurde. Dobra, nad nim przeskakujemy, tak jest. Dobra. Jeny. No, dajesz. Książę. Jedziesz go.
Dobra. Dobra, tak, tak, tak. Teraz Elika. Ale dobrze jej użyłem w idealnym momencie, bo zmieniam właśnie ten stan na ten. Dobra. Mamy to. Prawie. Jakby mnie teraz zabił, to mnie by coś trafiło. Okej. Saving. Hmm.
Elika.
No! Father, no!
Oj, oj.
Yeah, this definitely wasn't good timing.
Oho. Oho, ho.
Quickly! We must reach that plate!
Dobra.
Ah!
No i co? To nie jest jednak ten plate.
Here goes!
Dobra. Dobra. Tutaj. Kurde. Fajna perspektywa. Okej. Okej, spokojnie. Nie martw się o nas. Dobra. Nie, nic tutaj nie działa na tym.
Oh no!
No nie. Na początku się zaczynało, Jezus Maria. Szybko do światełka. Hmm, ciekawe, czemu nam te roślinki nie chciały nie puścić. Naprawdę ciekawi mnie to, czemu nie mogłem chodzić po tamtym. Okej, dobra. Mm, no, chodź, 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 idziesz, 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 idziesz.
Dobra. Idziecie, idziecie. No i ty chodź tutaj, tutaj po roślinkach. Tutaj. Tu się te fale tworzą, czekamy na światełku. No i teraz możemy iść magicznie, kurde. Czemu wcześniej nie mogłem iść tam? Tak jak chciałem teraz. Dobra. Cześć, cześć. Dobra, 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 dobra. Okej.
Push back the darkness!
Dobra.
Ormazd, protect us!
Okej.
Go, go!
No. Ojeny. Dobra. Kurde. Chociaż to zrób. Błagam. Kurde. Nie potrzebnie nacisnąłem dwa razy spację. Nawet nie wiem, czemu ja nacisnąłem dwa razy spację, ale jakoś tak wyszło, że nacisnąłem. Dobra. Tutaj się bardziej biernie się przygląda niż cokolwiek chce robić. Ale to dobrze chyba. Dobra, no. Chodź tutaj. Czemu się nie złapał? A, bo bardziej po tej stronie byłem, dobra. Się wszystko wyjaśniło.
The light will not fail!
Dobra. Chodź, Elika, chodź, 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 chodź. Dobra. Chodź wyżej, wyżej. O kurde. Aha. Dobra. No, nie zauważyłem, że jest to. Nie widać tego w niektórych momentach. Jest tutaj takie światło, że tego nie widziałem, że trzeba tam tak zrobić. Okej. Jeszcze raz w takim bądź razie. Świetnie. Odcinek będzie godzinny. Ale skoro już mamy ostatnią walkę, no to bez sensu. Dobra, biegnij. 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 I dobra, i przynajmniej teraz wiemy, że jest tutaj gdzieś dziura. Chyba tu jest gdzieś, nie wiem. Na ślepo bardziej robię. Idę, idę, nie martw się. Dobra, teraz uderzają.
You must not be free!
Uderza, dobra. Okej.
Your deeds are done.
Dobra.
You will not be free!
You will serve a false god.
Dobra.
Your deeds are done.
Szybko, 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 szybko.
Keep going!
Dobra. No. Trzeba keep going, bo Portal Grand już tuż, tuż. Dobra. Daj, Elika, otwieraj. Oczyszczaj. Dobra. Dalej, Jezus Maria.
Push back the darkness!
Dobra. Chodź tutaj. Książę.
You try to stop me?
O.
You try to stop the sun setting!
Okej. Dobra. Na dół proszę, dziękuję. Dobra. Teraz tu. A, widzę, że jest przerwa, to dobrze widzieć.
This is my Eden!
Dobra, spokojnie. Spokojnie, Elika. Spokojnie. Damy radę, chyba. Tak sądzę przynajmniej. Dobra. Biegnijcie, biegnijcie.
You shall watch as they die!
Dobra, teraz tutaj. Chodź, Elika, szybko, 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 szybko. Kurde, udało się, Jezus Maria. O, dobrze, żeby dam checkpointik. Granie przed Portal Grandem? Nie, tu jeszcze nie ma. Dobra. Okej. Okay. O Jezu. Dobra. Kurde. Nie wierzę w to, co się tu wydarzyło. Um, ja nie wiem, czy, jak mam tu chodzić, czy na tyk, czy na samym W. No nie. Ale wróciła mnie, dobrze. Dobra. Okej, kamera wróciła do normalności, bardzo mnie to cieszy.
Ormazd, protect us!
Dobra. Tutaj, tutaj.
Elika!
Tutaj. Szybko. Dobra.
Clinging to ignorance!
Dobra. Lecz, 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 szybko, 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 szybko. Wylecz. Dobra.
Chodź. Okej. Wow, przynajmniej teraz widać wszystko normalnie. O kurde. Jeny. Wow, jaka epickość. A, e, e, dobra, mamy spamić E, dobra. Spamimy E, spamimy. Dobra. Uff. Z tego co pamiętam, to jeszcze nie był koniec. Chyba tu jeszcze powinno być.
We did it! Elika, we did it! Elika?
I'm sorry.
No!
No. <sighs> Dobra. Eee, którędy mamy iść? Tamtędy, dobra. Tu mamy drzewko, dobrze. Idziemy. Sobie stąd, jak najbardziej. Okej. Wow, dosyć wysokie to było. Dobrze. No Elika jest martwa, no umarła wcześniej. Dała całą moc Ormazda. O. To jest już koniec? O. Nie oszukacie mnie. Dobrze, ale jak to jest koniec, to to jest koniec. Okej, to idziemy prosto. Hmm.
No, idziemy, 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 idziemy. Do przodu na spokojnie. Dobra. To idziemy. No. Hmm. Idziemy, tutaj jest wszystko, świeci się, o. Dobra. Kładzie ją na grobie matki. O.
With the fading of the light. All you must do is ask.
The asking is yours.
You know what it is that I ask. If you would have your wish.
Then give me mine.
No. No i co, książę? Zrobisz? Ja. Często zastanawiam, czy tu nie ma jakiegoś sekretnego za- zakończenia przez sekundę, ale... Chyba nie. Chyba nie. Dobra. Napisy były, żeby postraszyć nas, czekajcie. Nie mamy też taba. Żadnego. A to jeszcze nie jest koniec, nie, nie no. Oczywiście, że nie. Idziemy do tych drzewek. Zobaczycie, co się będzie działo. Ale szkoda Eliki. Taka fajna dziewczyna. I taki smutny los.
I shall be free. And where then will the light be?
O.
Candle will shine in the darkness now.
A, ja tego nie ogarnę z tej strony, muszę iść tędy. Bez Eliki nie ogarniamy tych rzeczy. Dobra. Okej.
Or has he
Okay.
In his place. I will be free.
Znowu ech, obszar się psuje.
Mine has been
Czemu tak się dzieje? Niszczymy drzewka, no. Żeby Elikę ocalić, to było życzenie tego, jej ojca. Żeby Elika mogła żyć.
Offer me no resistance.
No.
Seek justice.
I książę postanowił zrobić dokładnie to samo.
your marks. Free me.
The light burns.
Dobra, ładnie.
Darkness soothes.
Dobra. Ej.
Has been imprisoned.
Czemu?
Mine has been the pain. It is the dawn that brings
O. No, żartujesz sobie teraz, książę. <laughs> Że sobie tamtą stronę wybrałeś.
What injury have I done to you?
Dobra.
that you have not done to me.
Okej, udało się, dobrze. Tak jest. I kolejne zniszczone.
Or your end.
O to chodzi.
She is dead.
I jeszcze jedno. No i cała nasza robota, którą zrobiliśmy z Eliką, idzie do kosza.
But I will
Nie ma już powoli żadnego znaczenia.
The choice is not yours.
Dobra, idziemy dalej. Następnego zniszczyć.
The power of this place.
She burns so brightly.
No. Okej. No, no, no dobrze, dobrze, dobrze.
Is he here to make such sacrifice?
Or does he let his followers fall for him?
Okej. Dobra, jednak tam była dziurka. Ta kamerka nie pomogła. Nie, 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 to ta kamera w ogóle nie pomogła w tym, żeby zobaczyć, tam jest dziura, czy nie. I czemu ja naciskam dwa razy spację? Nie wiem, nie mam tego pojęcia. Po prostu tak mam.
She blinded you with her light, burned her will until it became yours.
Okej. A.
Reclaim that will.
No, przeskakuj. Dobra, przedostatnie drzewko. Żegnaj.
But I will be free. The light burns.
Tak. Będziesz wolny.
The darkness soothes. I can be your beginning or your end.
Dobra. Mm. To idziemy. Nie wiem, co mówić tutaj, bo to jest takie miejsce, w którym, nie wiem, oni coś tam szepczą, ale raczej ciężko coś z tego wykminić.
Mine has been the pain. It is the dawn that brings the pain.
Znaczy... Dobra. Da radę zrozumieć, ale... Tutaj... O, właśnie.
Then
Okej.
Teraz tu. No to idziemy tam w takim bądź razie. Idziemy zawrzeć układ z Ahrminem. Tak jest. A więc biegniemy tam sobie. Um. Co prawda szkoda jej ojca, no ale trudno. Biegniemy do góry. Na spokojnie. Bez nerwów. Dobra, otwieramy sobie to przejście. Znaczy się samo otwarło i idziemy do środka. Wow. Co się zamyka? O, drzwi się zamknęły, dobra. To idziemy dalej. Okej, dobra. To jest na dole już przesunięte.
Life.
Choose death.
Wybierz życie, wybierz śmierć.
The choice is not yours.
The choice is not yours.
Okej.
The power of this place wanes.
And when I am free, she will.
Dobra. A teraz czas chyba zniszczyć to drzewko. Nie sądzicie? Cała nasza ciężka robota. Dobrze. Wrócimy jej życia. Okej. Idziemy do Eliki oczywiście. Nie ma na co czekać. To biegniemy sobie, truchtamy. Ja mam pięćdziesiąt minut i nie wiem, czy zrobić e, to jeden odcinek dłuższy, czy dwa, chyba jeden dłuższy wam zrobię, tak będzie najciekawiej. Dobra, to idziemy przywrócić jej życie. Dobrze. Hmm, to idziemy ją ocalić. Szkoda jej, mimo wszystko. Więcej dobrego zrobi, że będzie żywa, niż jeżeli będzie martwa.
Why?
No.
What is one grain of sand in the desert?
What is one grain of sand in a storm?
No i Ahrmin jest wolny. No i tak się kończy gra. Moim zdaniem zakończenie naprawdę szokuje. Takie niespodziewane totalnie. Jak ja to pierwszy raz widziałem na nagraniu, to miałem takie... Co jest? I to głównie zakończenie było głównym powodem, dlaczego zdecydowałem się jednak kupić tę grę i ją zagrać. E, gameplay bardzo fajny, grafika rysunkowa też ładna, ma swój urok, choć moim zdaniem źle się zestarzała, lepiej ją pamiętałem o wiele. Em, była wtedy bardziej ładniejsza dla mnie, teraz już nie jest taka ładna. Mm, a więc to muszę stwierdzić. E, fabuła naprawdę świetna, podoba mi się. No problem, że to był w ogóle odrębna historia księcia Persji, to nie był księ-, nasz książę Persji z czasem, ale była to dobra gra. E, ten, mm, serce księcia Persji zostało zachowane, czyli e, książę i księżniczka, a więc jest najważniejsza rzecz. I tak musi być do końca. E, za niedługo, to znaczy za niedługo, jak będzie ten odcinek już będzie e, Prince of Persia The Lost Crown, ale nie będę w niego grał, nie martwcie się. Nie, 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 to, to jest gra za droga, jest dwa D, żeby w nią zagrać i tam nie gra się księciem Persji, a więc to, to jest inna rzecz. Ale wiadomo, że książę Persji jest w tamtym uniwersum i mi się to podoba, nasz ulubiony książę, który kontroluje czas, też jest to, jest to potwierdzone. Dobra, e, ale to nie o tym. E, gra mi się bardzo podobała, jestem zasko-, zaskoczony, że aż tak mi się podobała, bo w sumie robi się ciągle to samo, co może ostatecznie być nudne. I gdyby faktycznie było jednak tego więcej, takich tych zbierania tych kulek, to byłoby ciężko, ale dobrze, że było tylko ich tyle, bo więcej bym nie zniósł raczej. To była dobra ilość, żeby zbalansować sobie... To znaczy też fajnie było sobie pochodzić po tych najpierw e, zniszczonych, e, skoruptowanych, nie wiem, korupt... Ja wiem, skażonych, o, skażonych, e, skażonych e, terenach, a później po oczyszczonych, to taki fajny urok własny miało i, i to też uprzyjemniało tę eksplorację ostatecznie drugi raz, że chodzi się po tych samych miejscach, bo jakby też tego nie było, to by było okropnie. E, fabuła bardzo dobra, zakończenie świetne, jedno z najlepszych, jakie widziałem zresztą. I co więcej powiedzieć mogę? Dobra, to już koniec tego pitu pitu. Mm, jeżeli chodzi o następną grę, nie uciekamy z, e, z grafiki rysunkowej, zostajemy przy niej, e, ponieważ następna będzie gra Scarlet Nexus. Mm, jest to e, od wydawnictwa i nie pamiętam jego.
Nie, nie pamiętam jakiego, nie, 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 nie wiem. Znaczy, powinienem pamiętać, ale nie wiem. Jest od, najważniejsze jest to, że to jest od tych samych e, twórców co One Piece Odyssey i jest to gra e, anime R P G. E, tak. Więcej o niej... Bo, dobra. Gadam głupoty <laughs> teraz. E, to tak, następna gra to Scarlet Nexus i ja chcę zobaczyć, czy czegoś więcej nie ma, ale nie. Dobra, czyli Ahrmin został uwolniony, jej, wszyscy mają szczęśliwe zakończenie. A więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do następnych serii i trzymajcie się. No i cześć. Pa pa!